Już tylko tydzień dzieli nas od wielkiego show w Europie Clash at the Castle i trzeba przyznać, że na dany moment karta zapowiada się naprawdę przyjemnie. Ostatni odcinek WWE SmackDown miał za zadanie pchnąć do przodu historię do tego show, podbudować dywizję Tag Team i pokazać nowe, o wiele brutalniejsze oblicze Bloodline. Każde z tych zadań, co ciekawe, zostało wykonane dobrze albo nawet i lepiej. Można powiedzieć, że dostaliśmy po prostu dobrą tygodniówkę, która choć co prawda nie miała wielkich fajerwerków, to nadal zrobiła dokładnie to, co powinna była zrobić. Przypominam również, że jest to tylko moja opinia, z którą wy zgadzać się wcale nie musicie, nawet i lepiej, ponieważ im więcej opinii, tym ciekawsza dyskusja, do której serdecznie zapraszam w komentarzach poniżej. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, a oto plusy i minusy WWE SmackDown z 7 czerwca 2024 roku. Zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, to chciałbym serdecznie podziękować firmie ENDORFY za dostarczenie nam nowego sprzętu do pracy nad filmami, w tym mikrofony z serii Solum. Jednak przez ostatni miesiąc miałem przyjemność testować ich nowy produkt, mianowicie ultralekką i ultra precyzyjną mysz LIV Plus Wireless i muszę przyznać, że jest to coś naprawdę wspaniałego. Sama mysz jest bardzo dobrze wyważona, przyjemnie trzyma się w dłoni i co najważniejsze, trzyma całkiem długo baterię, co jest ważne, jeśli chce się wreszcie wyjść z Silvera 1 w CS-ie. No, mi się nie udało. Stacja dokująca została bardzo fajnie zaprojektowana, dając możliwość wielokrotnego przyklejenia do odpowiedniego miejsca, a jeśli coś nie pasuje, to wilgotna ściereczka i na nowe miejsce. Dodatkowe RGB na biurku czy port USB na wyciągnięcie ręki również na wielki plus. Właśnie teraz, przed sprzedaży możecie nabyć mysz LIV Plus Wireless ze zniżką 100 zł do momentu oficjalnej premiery w okolicach 18 czerwca. Nie jestem wielkim koneserem mysz, jednak akurat LIV Plus Wireless przypadło mi do gustu. Czy do dłoni? Jeszcze raz bardzo dziękuję panu ENDORFY za pomoc w technicznym rozwoju naszego kanału i więcej szczegółów znajdziecie w opisie, jak i w przyklejonym komentarzu. Plus segment Bloodline. Zaczynamy od dalszej części rozwoju historii Bloodline, gdzie to Solo udaje bossa mafii, Tangaloa próbuje udawać, że to nie jest Camacho, a Tama Tonga z jakiegoś powodu szczeka co chwilę. Z drugiej strony mamy Paula Heymana, który powinien dostać Oscara za swoje aktorstwo, jak i to, jak bardzo jest tym wszystkim przerażony. Ku wielkiemu jednak zaskoczeniu ogłasza on, że do powrotu Romana to Solo Sikoa jest Tribal Chiefem i to on o wszystkim decyduje. Pierwszym jego postanowieniem jest awansowanie Tama Tongi na swoją starą pozycję, czyli prawa ręka Tribal Chiefa, a Tangaloa od teraz jest prawdziwym członkiem Bloodline. Pamiętacie, ile czasu zajmowało Romanowi kogoś awansować czy coś takiego? O tym jeszcze powiemy sobie za chwilę. To był całkiem dobry segment na pokazanie tego, kto pomimo złota mistrzowskiego teoretycznie zarządza Bloodline, jak i całym SmackDown. Spodziewanie dość pojawia się Kevin Owens i Street Profits i moje pytanie brzmi, czy przed kontuzją Bobby'ego Lashleya to on miał ze Streetsami rywalizować z obecnym Bloodline? No bo tak to wygląda, ale jako że teraz nie może z nimi rywalizować, to ponownie mamy Owensa. Solo pcha Bloodline za szybko i wydaje się, że może mu to niestety niedługo strzelić w stopę.
Plus podbudowa do powrotu Romana. Pomimo wszystkiego, pomimo tego, jak to wszystko wygląda, możemy być pewni, że to prowadzi do jednej wielkiej rzeczy, do gigantycznego i patrząc na publiczność wielce wyczekiwanego powrotu Romana. Solo Tribal Chiefem łamie wszystkie wcześniej ustalone zasady Bloodline. Samo zresztą Bloodline nie opiera się na zwiększaniu rangi i powagi samej rodziny, a po prostu sianiu zniszczenia na rozkaz właśnie Solo. Wydaje się, że to wszystko Romanowi nie powinno się podobać, a to wszystko prowadzi chyba do zderzenia się tego Bloodline z potencjalnym starym Bloodline? Pomimo też tego jest wiele innych smaczków, które mogą pokazywać, że WWE kręci coś innego. W momencie, w którym publiczność zaczęła skandować We Want Roman, to Solo bez mikrofonu powiedział Me too, me too. Czy osoba, która przeciwstawiałaby się rozkazom i robiła co chce, powiedziałaby coś takiego bez mikrofonu? I dało się to wyłapać tylko dlatego, że kamera go tam przypadkowo uchwyciła? Nie wiem sam, ale to sprawia, że cała historia robi się o wiele ciekawsza. A co jeśli rzeczywiście to Roman rozkazuje Solo? Co jeśli The Rock będzie tym face'owym obrońcą rodziny? No i również ważne, prócz kilku kwestii, gdzie Heyman sobie zasłużył, to Roman Paula traktował z wielkim szacunkiem, a Solo wygląda na to, że ma wywalone i wykorzystuje go do własnych korzyści. Jest to coś, co kolejny raz raczej powinno postawić Romana przeciwko obecnemu Bloodline. Możliwości rozwoju tego storyline'u jest naprawdę ogrom, więc możecie mi dać znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Plus sytuację dywizji tag team kobiet. Od czasu wprowadzenia tytułów tag teamowych kobiet można na palcach niestety jednej ręki policzyć momenty, w których można byłoby się tym złotem zainteresować. I wydaje się, że jesteśmy świadkami kolejnego takiego momentu. Mamy teoretycznie cztery zespoły, które w jakiś tam sposób są powiązane ze złotem. Trzy z nich, jak już wiemy, zawalczą podczas Clash at the Castle właśnie o tytuł mistrzowski. Walka pomiędzy Bianką i Jade, a Indy i Candice również wielce zła nie była, nie była też wielce dobra. Trochę akcji, Jade wygląda z walki na walkę coraz lepiej, a wmieszanie się i bitwa pod koniec z udziałem innych tag teamów pokazuje, że coś tam WWE rzeczywiście w tej dywizji próbuje budować. Jednak co najważniejsze, to raczej wszystko ma sens. Alba i Isla powracają do WWE TV i Clash at the Castle jest u nich na podwórku, a Baszler i Zoe jakąś tam podbudowę pomimo wszystkiego mają. Trzyma się to po prostu kupy i jak na złoto tag teamowe kobiet to już jest o wiele lepiej niż to, co widzieliśmy ostatnie lata. Trzeba będzie naprawdę czegoś wielkiego, aby Bianca i Jade pokonać i zobaczymy, czy Triple Threat właśnie na Clash at the Castle nie będzie dobrą do tego okazją. Choć wydaje mi się też, że tytuły mistrzowskie w ich rękach będą przez dłuższy czas. Plus wreszcie Knight i Logan. Fani prosili, fani błagali o rywalizację pomiędzy LA Knightem i Loganem Paulem i wygląda na to, że WWE rzeczywiście na pełnej parze idzie w to. Od jakiegoś czasu się zaczepiają, mamy kolejny segment LA Knighta w stronę mistrza i sam mistrz tym razem całkiem fajnie odpowiada. Logan nie pojawia się na SmackDown z powodu obecności podczas turnieju Tetrisa, jednak nagrywa wideo, gdzie mówi o tym, że Knight powinien wrócić tam, gdzie jego miejsce, czyli do midcardu. Ale Logan, chłopie, ty jesteś mistrzem dywizji midcardowej. Tak czy inaczej, czy to na Money in the Bank, czy to prawdopodobnie podczas SummerSlam Dojdzie do tego wielkiego zderzenia się. Walka powinna być całkiem dobra, jednak to podbudowa, to ich wspólne segmenty, to ich wspólne gaszenie się powinno być tą wisienką na torcie w drodze do SummerSlam. Plus naturalny przebieg gali. Pamiętacie czasy, gdzie to gala WWE była zlepkiem setki nagranych segmentów i człowiek nie wiedział tak naprawdę, co się dzieje? Teraz jest inaczej i bardzo dobrze. Na zapleczu mamy segment Apollo, który jest atakowany przez Legado. Trzyma się to kupy, patrząc na ostatni tydzień. Aldis oznajmia, że Apollo nie może zawalczyć, pojawia się LA Knight, pojawia się Him Carmelo Hayes i boom, mamy całkiem dobrą walkę. I to wszystko podczas jednego segmentu, rozegrany z głową, mając sens, ponieważ ci panowie mają ze sobą przeszłość. Rozegrane to było przede wszystkim, wiecie, z takim jakimś pomysłem. Wiem, że to nie jest nowość i ostatnio lepiej to wszystko wygląda, ale wydaje mi się, że i o takich plusach show czasami trzeba wspomnieć. Notatka Donnera, co tutaj robi Prime Drink? Pamiętacie, jak WWE zapowiadało, że napój Logana Paula Prime będzie obecny podczas każdej gali pay-per-view? Jednak z jakiegoś powodu mamy logo Prime na ringu i podczas walki Wallera z Gargano były LEDy na barierkach i wokół ringu, jak podczas jakiejś gali pay-per-view. Nie wiem, czy to nagroda za to, że nie było reklamy podczas King and Queen of the Ring w Arabii, ale mam nadzieję, że to nie będzie norma podczas tygodniówek. O ile samo to duże logo na środku ringu nie przeszkadza aż tak, jak można byłoby się spodziewać, to nadal nie jest to rzecz, którą chcemy oglądać na tygodniówkach. Możliwe, że się czepiam i nie ma to większego znaczenia, jednak jakoś dziwnie się to ogląda podczas właśnie SmackDown. Plus Johnny Gargano kontra Grayson Waller. Kontynuacja storyline'u tytuły tag teamowe na SmackDown pomiędzy Wallerem i Theorym, a drużyną DIY. Tydzień temu dostaliśmy teaser jakichś problemów pomiędzy mistrzami, gdzie to Waller twierdzi, że bez niego Austin nie byłby tam, gdzie jest. Dodatkowo Gargano zasugerował na social mediach, że nieważne, jak The Way z NXT się zachowywało, to zawsze traktowali się z szacunkiem. Tutaj po naprawdę fajnej walce, gdzie to dostaliśmy kilka dosłownie karkołomnych akcji jak Destroyer z wybiciem się z narożnika, czy Sliced Bread poza ring, gdzie Gargano prawie złamał się w pół, jeszcze WWE pokazywało tego powtórki. Czasami da się zapomnieć, że Waller jest w ringu całkiem niezły i ta walka to pokazuje. Jednak to, że obronił się Austinem podczas Suicide Dive'a Gargano, pokazuje nam, że mistrzowie rzeczywiście mogą pójść w rozłam. Austin Theory jako face i może znowu u boku Gargano jako jakaś nowa wersja The Way? Czemu by i nie, gdyby mieli na to jakiś dobry pomysł? Dziwi tutaj troszeczkę porażka Gargano, jeśli on i Ciampa mają iść na złoto tag teamowe. Wydaje się, że WWE daje tutaj priorytet rozbudowie storyline'u, a nie logicznego pchania samych pretendentów. Tak czy inaczej, story się rozwija, walka całkiem była przyjemna i zobaczymy, co będzie dalej. Plus segment Cody'ego i Stylesa. Po tym, co wydarzyło się tydzień temu, tylko kwestią czasu było zderzenie się AJ Stylesa i Cody'ego Rhodesa podczas tego show. Wielki plus za to, że WWE wreszcie zdecydowało się pokazać powagę Cody'ego tutaj. Wchodzi do ringu bez theme songu, bez przywitania się z publicznością, tylko od razu do rzeczy, od razu do chęci zniszczenia Stylesa. Bo wiecie, jakby po takim tygodniu jak tydzień temu wszedł do ringu z theme songiem, wszyscy śpiewaliby ło, z uśmiechem na twarzy, spytał ludzi, ej, o czym chcecie porozmawiać, to zabiłoby tak naprawdę powagę tego, co Styles zrobił właśnie 7 dni temu. A tak to Cody jakiego dawno nie widzieliśmy, chyba dopiero podczas programu z Brockiem ostatnio. I od razu do rzeczy. Do rzeczy, którą jest walka o tytuł WWE na Clash at the Castle w stypulacji I Quit Match. Pytanie teraz takie, jeśli Styles tutaj przegra, jeśli powie I quit, czy to oznacza, że dosłownie odchodzi i jak zapowiadał wiele razy w WWE kończy karierę? Dziwne, że jest taka stypulacja, bo jeśli Styles rzeczywiście to powie, to będzie... Jak go dalej prowadzić? To wszystko jednak nie zmienia faktu, że segment był bardzo dobrze rozegrany. Aldis i ochrona dodali powagi dramaturgii, a ten AJ Styles, który przypomina tego za czasów #BeatUpJohnCena, uff, na Clash zapowiada się dobre starcie. Wydaje się, że tego w obecnym panowaniu Cody'ego tak naprawdę brakowało. Nie uśmiechnięty zawsze face robiący wszystko pod publiczność, tylko osoba, która została zaatakowana, która została upokorzona i ma zamiar zemścić się po całości. Na Backlash w zwykłej stypulacji dali pokaz, oby ten I Quit match brutalnie poprowadzony dał od siebie troszeczkę więcej. Plus LA Knight kontra Carmelo Hayes. Kolejny przykład jako tako dobrze połączonej sytuacji. Patrząc na to, że pomysłu na Carmelo nie mają, to mogliby tutaj skończyć to po jednym BFT i tyle. Jednak panowie dostali 9 minut i dali po prostu ok jak na tygodniówkę wrestling. Wiecie, bez żadnych fajerwerków, po prostu idealna walka na SmackDown i tyle. Wiele osób może powiedzieć, że Carmelo zalicza kolejną przegraną i nigdzie go to nie prowadzi. Jednak z drugiej strony postawił się on pretendentowi do złota i nie przegrał po finisherze czy coś takiego. LA Knight przypiął Carmelo z pomocą roll-upu, co pokazuje, że tutaj przeważał moment zaskoczenia, a nie czysty wrestling. To lekko ratuje Carmelo, jednak zgodzę się z tym, że czas mu wreszcie coś dać, coś wygrać, coś poprowadzić z kimkolwiek. Nie musi on przecież iść na złoto czy coś takiego. Zobaczcie sobie sytuację Dragunowa i Breakera na Raw. Tam żadnego złota nie ma na szali, a ludzie czekają na to jak mało co. LA Knight zgarnia wygraną i twierdzi, że skoro Logan nie pojawi się na SmackDown, to Knight przyniesie SmackDown do Logana. Czy to zapowiedź kolejnej inwazji na czyjś dom? Neutral segment Bayley. Przechodzimy do obrazka main eventu dywizji kobiet i wydaje się, że coś tutaj nie leży jak należy. O, <laughs> ciekawie to brzmi. O ile dalej widok Bayley z tytułem jest naprawdę fajny, to ona również potrzebuje jakiejś większej zmiany, jakiejś roszady i tak dalej. Coś w stylu, co Cody otrzymał dzisiaj. Wydaje się też, że jej przeciwniczka na Clash at the Castle nie pomaga tutaj ogólnej sytuacji. I nie zrozumcie mnie źle, Piper to świetna zawodniczka, ma wiele osiągnięć, ma wiele doświadczenia, jednak w ostatnim czasie nie zrobiła nic wielkiego prócz łażenia za Chelsea i tyle. Walczy o tytuł kobiet tylko dlatego, że jest ze Szkocji. Ktoś może rzucić, ale ej, Donner powiedział, że Alba Fyre i Isla Dawn również walczą o złoto tag teamowe tylko dlatego, że są ze Szkocji. Ale w ich rywalizacji są jeszcze inne czynniki, inne zmienne, inne tag teamy. Plus to tylko tytuły tag teamowe, nie tytuł mistrzowski kobiet. Mam nadzieję, że Bayley i Piper po prostu dadzą nam świetną walkę i udowodnią, że wrestling jest na wysokim poziomie. Szkoda, że Piper nie dostała lekkiej podbudowy, może jakaś, wiecie, wysoka Pozycję w Queen of the Ring czy coś takiego, albo wygrana innej rywalizacji w ostatnim czasie. Nic z tych rzeczy jednak nie miało miejsca i po prostu z tygodnia na tydzień dostała walkę o złoto. Ponownie, mam nadzieję, że panie dadzą świetne show i wydaje mi się, że akurat na to możemy liczyć. Szkoda tylko, że pod względem storyline'u tutaj nie aż tak się wszystko skleja. Plus Six-Man Tag Team Match. I przechodzimy do main eventu tego odcinka SmackDown, gdzie to Kevin Owens i Street Profits zmierzyli się z obecnym składem Bloodline. Na papierze mamy dobrych workerów w ringu i po chwili, po tym jak się już wszyscy rozkręcili, dostaliśmy naprawdę kawał dobrego show. Długa droga pod hot tag Kevina Owensa, który pozamiatał, Dawkins kolejny raz pokazuje, że ma naprawdę ogrom siły i też pod względem wrestlingu stoi wysoko, czy Montez, który lata i nie boi się konsekwencji, jakiego świetny dive ponad narożnikiem poza ring. 10 minut dość szybkiej akcji, gdzie to każdy dostał szansę pokazać coś, powiedzmy, więcej od siebie. Tak szczerze to ciężko coś więcej powiedzieć prócz tego, że kolejny raz Solo pokazuje, że liczy się dominacja, a nie wygrane walki i tak dalej. Zresztą pod koniec show rozwalili oni Owensa i Streetsów, kończąc tym samym kolejną tygodniówkę właśnie swoją dominacją, właśnie dominacją nowego Bloodline. Po co im teoretycznie wygrywać walki, skoro lepiej dla nich będzie rozwalić Kevina i tyle? Niech sobie tego walki on wygrywa, ma na papierze te zaliczone wygrane. Pomimo jednak wszystkiego, nie w każdej kwestii to działa i jedną z nich może być właśnie sam Solo Sikoa. Notatka Donnera, sytuacja Solo Sikoa. Zabawne jest to, że przed WrestleManią mówiliśmy o tym, że Solo po wygranej z Ceną został zakopany, przegrywał wszystkie walki, również te na live eventach i jego pozycja u boku Romana również jakoś spadła. Robił on swoje, czyli pomagał Tribal Chiefowi, ale nic więcej. I teraz, po tym jak Roman Reigns zniknął po WrestleManii, WWE próbuje pokazać Solo jako kogoś, kogo należy się bać, jako kogoś, kto jest tym wielkim zastępcą Romana. Nie wiem sam, nie kupuję tego do końca, a fakt, że w walce oberwał Stunnera i prawie przegrał walkę, gdyby nie Tonga poza ringiem, też sporo pokazuje. Może taki jest zamysł, wielki Tribal Chief kontra osoba, która tego wielkiego Tribal Chiefa próbuje udawać? Jednak no, sama postać Solo nie wzbudza grozy, nie wzbudza przerażenia, a wiemy po NXT i zresztą po jakimś czasie w głównym rosterze, że może on być właśnie taką przerażającą postacią. Zobaczymy, co ostatecznie WWE nam wykombinuje, jednak wydaje się, że jeśli idziemy w Solo kontra Roman, to czeka ich wiele pracy, aby dać mu szczyptę wiarygodności w walce z samym Romanem Reignsem. Podsumowując, ostatni odcinek WWE SmackDown nie był niczym szczególnym. Nie dostaliśmy fajerwerków czy czegoś, co zapamiętamy na miesiące, jednak to, co miał zrobić, to zrobił idealnie. Dosłownie każda warstwa show została tutaj podbudowana. Dywizja tag team kobiet idzie do przodu, walka o tytuły tag teamowe mężczyzn nabiera kolorów i nabiera dramaturgii. Storyline o tytuł midcardowy wchodzi na kolejny poziom, mistrzyni kobiet dostała segment z pretendentką, AJ i Cody zmierzą się w poważnej walce na poważnym show w Europie. Nawet midcard kobiet dostał coś od siebie z Michin, Tiffany i Jax na zapleczu. A, no i storyline Bloodline również jakoś tam idzie do przodu, gdzie to Solo jest teraz Tribal Chiefem.
Nie było podczas tego show jakiegoś, wiecie, wielkiego, takiego świetnego momentu, ale również nie było niczego, co to show ciągnęło w dół. Moja osobista ocena tej gali to 7,5 na 10. Dobra tygodniówka pchająca wszystko, co trzeba do przodu, jednak tak troszeczkę zabrakło tego, wiecie, wielkiego czegoś. Oczywiście, jak zawsze, jest to tylko moja ocena i zgadzać się z nią wcale nie musicie, jednak pamiętajcie, im więcej opinii, tym ciekawsza dyskusja, do której serdecznie zapraszam w komentarzach poniżej. A skoro już tam jesteście, jak oceniacie ostatni odcinek SmackDown w skali od 1 do 10? Co myślicie o obecnej sytuacji Bloodline, jak i samego Solo Sikoa? No i podoba wam się stypulacja walki pomiędzy AJ-em i Codym na Clash at the Castle? Piszcie śmiało w komentarzach poniżej, jestem naprawdę ciekaw waszego zdania na te wszystkie tematy. Jak zawsze chciałbym serdecznie podziękować wszystkim wspierającym za dalszą pomoc w rozwijaniu nam tego projektu. Jestem wam naprawdę wielce wdzięczny. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.